Ach, pięknie. Jest gdzieś wyżej tutaj. Ale to w grze pokazywali zawał. Ja sobie nic nie żartuję. Broń Boże. Już nie przesadzajmy. Nie bierzmy wszystkiego na poważnie. <laughs> Nie, co ty. No i kto teraz, kurde, teraz sobie żartuje, co? Weź sobie, nie żartuj. Z takich rzeczy. Bądź poważna, kurde. Tyle lat na karku, kurde. Ach, to dzisiejsza młodzież. Nie, nie mam problemu ze serduchem. Problemy ze sercem są spowodowane przez nadciśnienie. Nie przez samo serce, przynajmniej jak na razie. Mam nadzieję, że nic nie wykryli więcej. Także nie przesadzajmy też. Zdrowy rozsądek jak najbardziej, ale nie przesadzajmy też. <laughs> No właśnie, nie znasz adresu. I klops wielki już jest gotowy. Ale proszę pani, gdzie mamy wysłać tą karetkę? Nie wiem, ale wyślijcie tą karetkę do niego. <laughs> Tamburyn dostał. Nice. <laughs> Gdzieś za lasem. Jakaś babcia z łukiem? Lul. Matka Modron mówi, że jestem nieprzygotowana do roli strażnika. Ona nie zdaje sobie sprawy z mojej potęgi. Nieważne, nie potrzebuję niczyjego uznania, by dobrze walczyć za sprawę. I skończyła jak skończyła. Klucz potrzebujemy. No dobra.
Stretch your wings, Sunan.
Aha, dobra. Upalik, upalik, upalik. Dobra, co tu jeszcze jest? Titanic.
Show me what lies ahead.
Nie, zostaw te zwłoki, kurde. Masz tam. Za siedmioma górami, za siedmioma w chatce, chatka, w sumie czerwona koszulka się zgadza. Miodek mam? Mam miodek. Miodek też mam. <laughs> Miodek mam. Miodek mam. Nie podzielę się z nikim, ale mam. W uszach? Tak, Akuma to masz tylko ty. <laughs> Ja mam polski miodek i nie oddam go.
I must be careful now.
No, i to mówi. Uważaj sobie, Akuma, co? Do starszych tak się odzywać? Banana dostaniesz.
Więcej szacunku powiedziałem ostatnio. On VIP, banan od razu. Będę się bawił w jakieś unvipy. <laughs> A gdzie to jest niby? To jest tutaj jeszcze. <clears throat> Grubo tutaj z tymi. No cóż, by się podzielił, ale takim sklepu to już nie. <laughs> Nawet tym z uszu bym się nie podzielił. Mój miodek. Nic wam do niego. Mój, tylko mój miodek. Co tu my tu mamy? Biegnij, Eivor, biegnij. Jakaś maseczka tutaj jest. O, dzień dobry. Ćwiartki. Okej. Nice. <laughs> Tablica Mendelejewa się kłania.
Go, my eyes.
No do tego to gdzie jest wejście?
To musi gdzieś być tutaj. W ruinach. Tak. Palik. <laughs> Peczunia sroga. A. Tu są jeszcze jakieś ten. Tu może coś jeszcze jest. Tu coś jest. Tu coś jest. No będzie, na pewno będzie coś. Jep, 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 jep. Idziemy. Nice. Piękna pochodnia bez ognia. O. Piękna pochodnia bez ognia. Powiem wam. Good job. <laughs> Ja pierdzielę. Srogo weszło na czat, widzę. Srogo. Ja bym się tego Akuma obawiał, więc wiesz. No.
Easy now. Something's not right.
Smells like a trap. Ah! Go out! Damn you!
O kurde.
Need to be careful here.
Nice, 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 nice. Pięknie. Nice, nice. Tu nie. What the hell? Dobra, gdzie jest jeszcze?
Easy now. Something is not right.
Bierzemy, bierzemy i idziemy. To jest, tu jest. Okej. Mnie to zatrąbiło, ale spoko. Rajtuzy ukrytych. <laughs> Ja pierdzielę. Co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia, ludziska? Czy ktoś może mi powiedzieć? Nie? Szkoda. <laughs> I bardzo dobrze, Akuma, że nie przekładasz do tego ręki. Bardzo dobrze. To się tylko chwali. Tylko się chwali, tylko i wyłącznie. Ale my na dzisiaj